Panie Marszałku, Wysoki Sejmie, wniosek, który przedłożyliśmy, ma związek z tym, że minister, którego dotyczy, w ledwie sześćdziesiąt dni z Ministerstwa Sprawiedliwości uczynił Ministerstwo Bezprawia, z prokuratury uczynił prywatny folwark Platformy Obywatelskiej. Skala nadużyć prawa, łamania konstytucji i ustaw jest tak duża, że jego pracę można określić jako kronikę kryminalną. Tylko w tej kronice kryminalnej każdy dzień jego działalności wskazuje na naruszenie prawa przez niego, a powinno być odwrotnie. To ci, kto, którzy naruszają prawo, powinni być w innym miejscu niż Ministerstwo Sprawiedliwości. Pan Adam Bodnar sprzeniewierzył się ślubowaniu, które złożył. Porządek prawny w Polsce, czyli konstytucja, ustawy, przestały obowiązywać. Dzisiaj obowiązują okólniki, komunikaty, opinie, ale przede wszystkim wola polityczna. W jednym z wywiadów pan Bodnar raczył powiedzieć, że szuka podstawy prawnej do przywracania praworządności, bo z przywracania praworządności uczyniliście swój polityczny mit. Jak wiele innych mitów w waszej działalności, mit fałszywy. Bo skoro minister sprawiedliwości, prokurator generalny w odpowiedzi na pytanie, jaki, jakich podstaw prawnych będzie używał, by Polska w jego opinii działała zgodnie z prawem, powiedział, że nie wie, że szuka, to już na starcie kompromituje taką osobę. Ale pan minister Bodnar wobec nieskuteczności poszukiwania podstaw prawnych, a zatem ośmieszenia idei braku praworządności w Polsce, bo skoro nie ma podstaw prawnych, by ją przywracać, znaczy, że nigdy ona nie była zaburzona. To, co fałszywie nam zarzucał, zaczął faktycznie sam realizować. Ponieważ nie ma podstaw prawnych, to wymyślił pan minister Bodnar doktrynę nieistnienia. Doktryna nieistnienia polega na tym, że jeśli ustawy czy konstytucja się panu ministrowi i jego przełożonemu Donaldowi Tuskowi nie podobają, to zamykają oczy, twierdzą, że nie istnieje i swoje cele polityczne realizują poprzez siłę. Od pierwszego dnia urzędowania mamy z tym do czynienia. Pan minister pierwszego dnia wysłał okólnik do sędziów, by orzekali tak, jak jemu się podoba. Takie praktyki to były praktyki P R L-u. To robili ministrowie sprawiedliwości w P R L-u. Pan minister Bodnar uznał, że nie istnieją sędziowie. Uznał później, że nie istnieją prokuratorzy, nie istnieją asesorzy. Bierze na zakładników milionów, miliony Polaków, których sprawy w sądach dzisiaj stoją pod znakiem zapytania. Miliony spraw, które były rozstrzygnięte w poprzednich latach, stoją pod znakiem zapytania. Istny, potężny chaos i anarchia. Dlaczego?
Ponieważ w sposób demokratyczny zmieniliśmy sposób powoływania sędziów do K R S-u. W osiemdziesiątym dziewiątym roku uznano, że nowych sędziów mają wybierać sędziowie komunistyczni, niezweryfikowani, a potem sędziowie przez nich wybrani będą wybierali kolejnych sędziów. Polacy, ich wola zostały odrzucone. My tylko zgodnie z konstytucją zastosowaliśmy ją i zmieniliśmy tryb powołania członków Krajowej Rady Sądownictwa. Przypominam, że na podstawie artykułu drugiego Polska jest demokratycznym państwem prawnym. Na podstawie artykułu czwartego władzę w Polsce sprawuje naród bezpośrednio lub poprzez swoich przedstawicieli. Władze na podstawie artykułu dziesiątego się równoważą, a K R S nie jest elementem władzy sądowniczej, a zgodnie z artykułem sto siedemdziesiątym dziewiątym prerogatywą prezydenta jest powoływanie sędziów na wniosek K R S. Artykuł sto osiemdziesiąty siódmy z kolei wskazuje, że Sejm spośród posłów wskazuje kilu-, e, czterech członków, Senat spośród senatorów dwóch, ale konstytucja nie wskazuje, kto wybiera cz-, część sędziowską. I na tym polega reforma K R S-u. Ale to, że wam się ono nie podoba, macie ku temu prawo. Na tym polega polityka, wybory. Polacy decydują, kto będzie sprawował władzę, kto będzie zmieniał ustawy. Tylko wasz pogląd polityczny, pogląd pana Bodnara na to, że mu się te ustawy nie podobają, nie stanowią prawa. Wola polityczna ponad prawem nie stoi. W Polsce obowiązuje konstytucja i obowiązują ustawy, ale mimo to pan Bodnar wybrał, że nie istnieją. I dzisiaj stoimy przed taką sytuacją, że każdy może podważyć każdego w każdej sprawie. Nie podoba się akt notarialny, można podważyć notariusza, bo notariusz przechodził egzamin przed komisją egzaminacyjną, w której, w której byli sędziowie powołani lub awansowani po osiemnastym roku, a muszą w takiej komisji być sędziowie. Asesorzy. Dzisiaj mamy informację, że są kwestionowani asesorzy w sądach. Sędziowie tylko za to, że ich kariera zawodowa, młodych prawników, którzy przeszli bardzo ciężkie szkolenie, długą edukację, że moment aplikowania o stanowisko sędziowskie przypadło na funkcjonowanie zreformowanej K R S-u, wy gnieciecie, pan minister, gniecie godność tych ludzi. W jakim celu, panie ministrze? W celu, żeby było tak, jak było. Po to, żeby interes korporacyjny kasty był zachowany. O to chodzi. Bo wy myślicie, że Polacy nie mają prawa dokonywać wyborów, że jest grupka sędziów, która za nich tego wyboru dokona. Tylko że to nie jest demokratyczne państwo prawne. Pan Bodnar krytykował, jak był rzecznikiem praw obywatelskich, możliwość powoływania przez ministra sprawiedliwości prezesów sądu. On wstaje i myśli sobie każdego dnia, którego prezesa odwołać i robi to niezgodnie z przepisami.
Bo po co ministrowi Bodnarowi przepisy, skoro wystarczy opinia, komunikat. A jak będzie trzeba, to gdzieś się wejdzie siłą, kolegę się usprawiedliwi jak pana Sienkiewicza. Bo pan Bodnar zapomniał, że jak był rzecznikiem praw obywatelskich, to mówił, że minister nie może dokonywać zmian w mediach publicznych. Został Sienkiewicz ministrem, kolega i proszę bardzo, już można. I na tym polega ta doktryna nieistnienia, że jak się coś nie podoba, jakieś prawo, jakiś przepis, to to nie istnieje. Ale jeszcze innym poważnym zarzutem wobec pana ministra Bodnara jest jego służalczość. Nie wobec polskiego narodu, tylko wobec instytucji międzynarodowych. Rozściela czerwony dywan przed urzędnikami, którzy przez lata atakowali polską suwerenność, de facto fundując im ją na tacy. W sytuacji, w której w żadnym innym państwie, wobec żadnego innego państwa międzynarodowe trybunały, których, do których składu wybierają politycy tych członków tych trybunałów, wtrącają się w polski ustrój niezgodnie z przyznanymi kompetencjami, pan minister ochoczo im te kompetencje chce powierzać i to dla niego jest wyrocznia. Nie polska konstytucja, nie ustawy, nie wyroki Try- Polskiego Trybunału Konstytucyjnego, tylko międzynarodowe trybunały, urzędnicy organizacji międzynarodowych. I on z wielką chęcią oddaje polską suwerenność, na przykład bezwarunkowo wstępując do prokuratury europejskiej. Pan minister Bodnar nie służy interesom Polski, służy tym, którzy chcą tutaj protektorat w Polsce wprowadzić. Więc z jednej strony Unia ma więcej kompetencji, ale z drugiej strony sędziowie, którzy sami siebie nazwali kastą, mają obiecane, że znowu sądownictwo zostanie oderwane od polskiej demokracji. Dziękuję, panie marszałku.